Witam wszystkich bardzo serdecznie. W pierwszej kolejności chciałam Wam wytłumaczyć mój punkt widzenia, bo nie każdy chyba mnie zrozumiał. Wszyscy zgodnie powiedzieli, że przemoc, której dokonał kamerzysta, powinna być potępiona. Jednak za to, że mężczyzna uderzył w sklepie kobietę przy dzieciach, powinien dostać order uśmiechu. Widać nagranie, popatrzcie jeszcze raz.
Teraz, teraz, teraz. Walnął ją w łeb.
Widzicie, jak łatwo oceniać youtubera i wypisywać, że ma iść za kraty i jednocześnie klaskać gościowi za takie coś? Jeśli baba była natrętna, gadała do niego, gadała do dziecka, powinien wezwać ochronę. Ale nie wezwał, bo stwierdził, że jest szeryfem Kauflanda i sam sobie może wymierzać sprawiedliwość. A może nie wezwał, dlatego że nie miał tej pieprzonej maski i wiedział, że ochroniarz wywali go ze sklepu. Nie powinno dochodzić do rękoczynów, nic nie usprawiedliwia przemocy. I jakie to jest niewiarygodne, że pod jednym filmem klaszczecie gościowi i oczerniacie kamerzystę nie dlatego, że właśnie uważacie, że przemoc jest zła, tylko dlatego, że tak. Nikt nie ma prawa was bić. Nikt. A nie sam wymierza sprawiedliwość. To wyobraźcie sobie teraz, że idę do sklepu i ktoś mnie wkurzy, pchnął mnie koszykiem. No to ja się odwracam, jeb mu z bani. No kurde, pchnął mnie koszykiem, widzieliście, na nagraniach by było. Pchnął mnie koszykiem. Miałam prawo mu zajebać. No nie, no tak nie można. No ale zapomnijmy o całej tej sytuacji, bo szkoda tak pięknego dnia dzisiejszego. Przejdźmy do tego, co mi się lubią najbardziej, czyli te maseczki, przez które się pozabijamy niedługo. Zapraszam. Jak już wiemy, człowiek człowiekowi za tę maskę, która i tak nic nie daje, patrząc oczywiście tylko po ilości zachorowań, nie? Jest zdolny pozabijać, a nasi rządzący mają plan na to, jak z tym zadziałać. Zanim całkiem nasze mózgi z niedotlenienia się pokurczą. A mianowicie, jak to mówi na temat, pamiętajmy, że na temat jest lisa, to też nie ma co tak do końca wierzyć, jednak nadzieja umiera ostatnia. Rząd przymierza się do stopniowego odmrażania gospodarki i luzowania obostrzeń. Wpływają na to malejące liczby zakażeń i rozkręcający się program antidotumowania. Padła też potencjalna data zniesienia obowiązku noszenia maseczek, tych ochronnych. Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego nie podjął jeszcze decyzji dotyczących zniesienia nakazu korzystania z maseczek w przestrzeni otwartej. Tak? Nie chcemy się w tej materii pospieszyć i ogłosić przedwczesnego symbolu zwycięstwa z pandemią. To mogłoby odnieść efekt odwrotny do planowanego. Demobilizować ludzi, jeśli chodzi o przestrzeganie obostrzeń i zniechęcać ich do programu antidotumowania, powiedział WP jeden z polityków z kancelarii premiera. W pomieszczeniach maseczki zostaną z nami jeszcze na długo, zdradził informator WP. Dziennikarze zapytali też o horyzont zdejmowania masek na świeżym powietrzu. Teoretycznie czerwiec, ale niczego nie można przesądzać. Padła odpowiedź. Zobaczcie, schemat powtarza się z roku 2020. Wszystko będzie tak samo. Także w listopadzie Wiecie, co będzie. Czwarta fala, piąta. Jakaś tam fala już, już nie wiem, która. Przypomnijmy, że na poniedziałkowej konferencji prasowej Mateusz Morawiecki zaznaczył, że zbliżamy się do przełomu w walce z Maurycym. W ten sposób odniósł się do szans na odmrażanie gospodarki i znoszenia kolejnych obostrzeń. Przełom ten może w najbliższych tygodniach doprowadzić do tego, że wreszcie na przełomie maja i czerwca będzie można odmrażać znaczną część gospodarki. I niech ja to jeszcze raz przetworzę. Poczekajcie, to znaczy, że w sumie spoko można byłoby te maski zdjąć, ale jak ludzie poczują luz w dupie, to nie będą chcieli się zaantidotumować, tak? I to jest argument, że ludzie niedługo się pozabijają. Niedzielski powiedział, że restauracje i siłownie otwarte będą na końcu, bo stwarzają największe zagrożenie. Tylko kurczę, wzrost zachorowań był, a wszystko było zamknięte. Sklepy zamknięte, siłownie zamknięte. Także to oczywiste, że to wina restauracji czy siłowni. Ale przecież nasze gadanie nic nie da, oni mają plan, który muszą zrealizować. Handlowcy czekają, aż dostaną zniżki za czynsz w galerii, a właściciele galerii nie wiem, co będą robić. Jeśli ktoś ma galerię, niech da znać, co on będzie robił. Mnie to ciekawi. O, teraz dobre. Wszyscy będą teraz krzyczeć na policjanta, bo zrobił samosąd. Nie? W Wielki Piątek policjanci zostali wezwani do jednego z mieszkań w piątku. Pani Zdzisława zgłosiła, że jeden z jej dorosłych synów jest pijany i awanturuje się. To nie była pierwsza sytuacja, kiedy kobieta wzywała policję w sprawie awantur domowych. Marcin spał u siebie w pokoju na materacu. Pan policjant spytał, który to, bo Łukasz siedział na wersalce, więc wskazałam. Obudził go i Marcin usiadł, relacjonuje pani Zdzisława w rozmowie z Uwagą TVN. Policjant skopał go, on leżał i ledwo oddychał. Następnie wyciągnął go za włosy do przedpokoju. Marcin założył klapki, powiedziałem, żeby go zostawić, bo nie ma czym oddychać. To mnie jeszcze walnął w łeb, opowiada brat Marcina i dodaje, że cała sytuacja trwała około 5 minut. Jak drzwi się za nimi zamknęły, usłyszałam straszny huk, dodaje pani Zdzisława. Wyprowadzenie 30-latka miał widzieć jeden z sąsiadów. Paliłem w oknie i widziałem, jak chłopaka targali za włosy. Policjant targał go do samochodu, a policjantka szła z tyłu, opowiada. Nazajutrz około południa ciało 30-letniego Marcina K. znaleźli w lesie mieszkańcy wsi oddalonej o kilka kilometrów od Piątku. Cały był nie siny, a biały, wskazuje jeden ze świadków. Matka 30-latka nie spodziewała się, że po wizycie policjantów doszło do tragedii. Jak syna nie było rano, to pomyślałam, że jest na izbie wytrzeźwień. Ale zadzwoniła do mnie koleżanka i powiedziała, że Marcin prawdopodobnie nie żyje. Z dokumentu, z którego udało się dotrzeć dziennikarzom TVN, wynika, że po znalezieniu ciała Marcina K. policjanci nie przyznali się wcześniej, że wyprowadzili go z domu. Powołując biegłego sądowego badający sprawę, Prokurator napisał, że mężczyzna wszczynał awanturę, a potem sam wyszedł z mieszkania. Na trop wskazujący na funkcjonariuszy z posterunku w piątku naprowadziły śledczych zeznania świadków i wyniki sekcji zwłok. Okazało się, że mężczyzna umierał długo i w męczarniach z powodu pobicia. Miał rozległe wewnętrzne obrażenia, między innymi pękniętą śledzionę. 33-letni aspirant Kamil C. i jego o 2 lata starsza koleżanka trafili do aresztu. W przypadku policjanta można mówić o grożącej karze nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Natomiast przestępstwa zarzucone policjantce zagrożone są karą pozbawienia wolności do lat 5, mówi uwadze Krzysztof Kopania, rzecznik prokuratury okręgowej w Łodzi. Podczas rozmowy z rodziną zmarłego Marcina dziennikarze usłyszeli szokujące informacje. Piątkowska policja lubi wywozić ludzi. Mnie też wywiozła i dostałem po oczach gazem i wracałem do domu piechotą. To było jakieś 3 tygodnie temu, wskazuje brat zmarłego 30-latka. Czy ciężkie pobicie i wywiezienie Marcina do lasu to było naprawdę przejawem praktyki policjantów z piątku? Oczywiście zapytano o to też innych mieszkańców osiedla. To są takie sprawy, że wszyscy o wszystkim wiedzą, ale każdy siedzi cicho. To nie pierwszy taki przypadek, że tych chłopaków wywozili. Wywozili ich, a niektórzy chłopacy wracali pieszo, pobici przez tych policjantów, ledwo co wracali. Na przykład jak złapali kogoś na ławce, że pił setkę i jeszcze sapnął, to za kołnierz i od razu do radiowozu, dodaje inny mężczyzna. Kolejny mieszkaniec przekonuje, że w takiej sytuacji było bardzo dużo. Mnie zostawili w kwiatkówku i na pieszo wracałem. To było rok temu, w niedzielę palmową. Z balkonu komendy wyskoczył policjant, wybiegł i mnie zmasakrował, pobił mnie i ktoś z okna to sfilmował. O tej sprawie rozmawiano też z kobietą nagrywającą zdarzenie. Nagle z posterunku wybiegł policjant, biegł w stronę jednego z mieszkańców, potem rzucił go na asfalt i zaczął okładać po brzuchu, głowie i plecach. Zaczął krzyczeć. Ja też krzyczałam, że nagrywam. Interweniowało pogotowie, bo dostał porządnie, odpowiada Małgorzata Matusiak. Po udzieleniu pomocy przez ratowników aspirant Kamil C. miał, podobnie jak Marcina K., wywieźć radiowozem pana Włodzimierza poza miasto i tam zostawić. Zadzwoniłam do kierownika posterunku, powiedziałam o zaistniałej sytuacji, powiedziałam też, że mam filmik. Pan policjant stwierdził, że jeżeli nie znam otoczki całej sytuacji, to żebym się nie odzywała. Za 15 minut miałam telefon od znajomego, zapytałam, w jakiej sprawie, usłyszałam, że jak wrzucę filmik do internetu, to pożałuję. Filmik usunęłam, mam dzieci i nie chcę, żeby im się cokolwiek stało. Przywołuje Matusiak. Kierownik posterunku w piątku i aresztowany aspirant Kamil C. do tej pory uchodzili za znakomitych policjantów. Zaledwie kilkanaście dni temu lokalne gazety pisały o odznaczeniu ich medalem Za udział w gaszeniu płonącego auta brata zmarłego Marcina poproszono, aby pokazał miejsce, gdzie wywieźli go policjanci. Komendant o tym wiedział. Wiedział, bo mnie odwoził. Komendant mnie wywiózł, wracałem, byłem koło sklepu i co podjechał i znowu wywiózł mnie w to samo miejsce, opowiada. Czy na posterunku w piątku mógł istnieć zwyczaj stosowania przemocy wobec krnąbrnych mieszkańców? Docierają sygnały, że tego typu zachowania mogły mieć miejsce wcześniej. Oczywiście wszyscy chcą ustalić, czy można mówić o stosowaniu przemocy we wcześniejszym okresie, czy dochodziło do wcześniejszego przekroczenia uprawnień, mówi prokurator Krzysztof Kopania. No to teraz jak policjant zły czy dobry, że pobił? Wymierzył sprawiedliwość awanturującemu się synowi? No jak policjant to pewnie zły. Nie no, tak serio to szajbusy kolejne. Karać powinni ich nawet surowiej niż zwykłego obywatela, dlatego że są funkcjonariuszami, mają zawód zaufania publicznego, zaufania. A jak na razie nie wiem, czy ktoś jeszcze im ufa. Tyle lat naprawiania wizerunku, żeby wszystko zniszczyć i nie wiem, czy zauważyliście, ale doigrali się i z lewej, i z prawej strony. To jest niesamowite. Nie zawsze było tak, że ktoś, kurde, za tą policją stał. Jednak zawsze znalazła się jakaś grupa obywateli, która stawała w ich obronie. Jak była milicja, no to ze strachu ludzie stawali w jej obronie i gdzieś tam podkablowali. A teraz, kurde, ciężko. Nagrabili sobie u kobiet, nagrabili sobie u lewicy, nagrabili sobie u kiboli i nagrabili sobie u prawicy. Chodzi mi też głównie o te wydarzenia z Głogowa, które się tam odbyły, o których mówi cała Polska. Także nie wiedziałam, że tak się da. Teraz powiem Wam, że trochę przykro mi się zrobiło, bo niby tak nie można, no ale nie można dlatego, że ktoś się uparł gdzieś na górze, że wódkę kupić można, ale Marianny nie można. No i wyobraźcie sobie, że był taki dziadek w Warszawie, lat 72 i postanowił dorobić do emerytury. Mokotowscy policjanci zatrzymali 72-letniego mężczyznę, który miał kupić kilogram marihuany od męża swojej wnuczki. Mężczyzna tłumaczył, że towar chciał sprzedać z zyskiem i w ten sposób dorobić do niskiej emerytury. Jak informuje mokotowska policja, śledczy ustalili, że 72-letni mieszkaniec powiatu wołomińskiego ma zamiar zakupić dużą ilość narkotyków. Postanowili więc sprawdzić tę informację i o danym czasie udali się pod budynek, w którym mężczyzna miał chcieć zakupić używkę. Przed godziną 19 funkcjonariusze dostrzegli starszego mężczyznę, który po odebraniu telefonu wjechał do garażu podziemnego bloku na strzeżonym osiedlu. Kiedy po kilku minutach z niego wyjeżdżał, policjanci zapytali mężczyznę, czy posiada środki odurzające. Bez zaprzeczenia przyznał, że ma w bagażniku kilogram marihuany. Wyjaśnił, że towar ma od męża wnuczki za 24 tysiące złotych. Jak powiedział, chciał go sprzedać i w ten sposób dorobić do niskiej emerytury. Na kilogramowej paczce miał zarobić 1500 złotych.
W marcu odebrał pierwszą taką przesyłkę. Po zatrzymaniu starszego mężczyzny policja udała się także do mieszkania, z którego miał on odebrać paczkę. Funkcjonariusze znaleźli tam kilka kilogramów haszyszu, marihuany, MDMA, a także ciastko z substancją psychoaktywną w postaci wyciągu z marihuany. Używki zostały zabezpieczone jako dowód w sprawie. Starszemu z mężczyzn grozi do 10 lat więzienia za posiadanie znacznej ilości środków odurzających. Młodszemu grozi taka sama kara za udzielanie substancji psychoaktywnych innej osobie w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. I teraz tak, czy szkoda wam dziadka? No bo mi kurde tak. Coś musiało go skłonić do tego, nie? Że to zrobił. Już nie będę wnikać, czy to powinno być legalne, czy też nie. Jednak faktem jest to, że emeryci w Polsce zdychają z głodu i niestety ani 13, ani 14 emerytura nie pomoże, bo to jest sprawa jednorazowa, a jest wiele czynników, które zdecydowanie poprawiłyby jakość ich życia. Także jaka kara waszym zdaniem powinna spotkać tego emeryta? Z racji tego, że ja uważam, że powinno być to legalne, wtedy byłoby bezpieczne, to ciężko mówić mi o tym, jaka według mnie powinna być za to kara. Ale jeśli wy nie tolerujecie, to może macie jakieś swoje wizje na ten temat. No jeśli już trzeba karać kogoś za to, że mył zioło, swoją drogą bomba jest też jak wypijesz zbyt mocną szałwię, to nie wiem, może prace społeczne. Żegnam robaczki. Pamiętajmy, nie bijmy się, szanujmy się nawzajem. Szanujmy ludzi, którzy są wokół nas. Jeśli się nie obraziłeś, to zostaw łapkę w górę, subika, jakiś komentarz. Magiczne słowo na dziś, uwaga, to jest racja. Każda racja otrzyma ode mnie dzisiaj serducho. Także tajemne słowo wpisujemy w komentarzach. Ja się z wami żegnam, buziam, pa, cześć.